Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszy dzień przygody z paulowniami zapraszam, zapraszam w okolice Grójca na dość dużą czterohektarową plantację. Miejsce dość nieoczywiste, niewidoczne z drogi, ale jestem tutaj dzięki uprzejmości pana Adama, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. No i zapraszam Państwa na tą wizytę. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Niestety późna pora i deszczowy cały dzień nie pozwalał na to, żeby pojawić się tutaj trochę choćby wcześniej, żeby było troszeczkę jaśniej. Mamy dzisiaj drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i jest to dzień po pierwszych przymrozkach. Niestety wszystkiego Państwu nie będę w stanie pokazać, bo są to właśnie, jak wspomniałem, aż cztery hektary, tysiąc sześćset sadzonek, będzie docelowo jeszcze czterysta sztuk tutaj, jak właściciel mówi, przeniesione czy dosadzone, ogółem dwa tysiące. Sadzonki, drzewka były sadzone w ubiegłym roku w czerwcu. Niestety nie były nawodnione dostatecznie dużo i nie były dokarmiane przez pewien czas. I ten brak dokarmiania niestety spowodował to, że w tym roku zdecydowanie słabo rosną. Są miejsca na tym areale, gdzie drzewa osiągnęły ponad trzy metry, nawet trzy osiemdziesiąt, ale większość jest po prostu mała. Plantacja jest tak zorganizowana, że ma własny system nawodnieniowy. Jest pompa, jest studnia. Pompa jest zasilana z baterii, właściwie to z, z magazynu energii, ponieważ są również tutaj zainstalowane panele fotowoltaiczne. No i to też Państwo zaraz zobaczycie, ale proszę zobaczyć, przymrozek drugiego października już pozbawił wszystkie rośliny liści. One za chwilę opadną i ich po prostu nie będzie. Plantację założyli dwaj wspólnicy, jednak ogrom pracy jednego z nich przerósł i dlatego dzisiaj plantacja wygląda tak, jak wygląda. Niektórych drzew po prostu nie widać, bo są zarośnięte. Ta plantacja jest takim doskonałym dowodem na to, że wielu ludzi do tej pory myślało, że te drzewa same urosną. Tak jak wspomniałem na którymś z poprzednich filmów, no niestety nic samo nie rośnie i paulownię należy traktować tak, jak każdą inną uprawę rolniczą. Przymrozki doskonale wiedzą, kiedy wyhamować wzrost tych drzew. Paulownia ma ogromną chęć do życia, no ale w takich warunkach rzeczywiście to jest tylko przeżycie czy wegetacja. Nie ma tutaj na co liczyć. Nie będzie na pewno jakichś spektakularnych wzrostów w takich warunkach.
Musicie mi Państwo wybaczyć moją zadyszkę i tempo mówienia. Plantacja jest bardzo długa, jest tych roślin bardzo dużo, ale staram się jeszcze dotrzeć do samego końca, tak żeby rzeczywiście poczuć długość tego areału. Idąc tak wzdłuż cały czas jednym rzędem, okazuje się, że mamy część wypadów. Nie wszędzie rosną paulownie, mimo iż były tutaj sadzone co cztery metry. Tu jest taki rozstaw właśnie, cztery na cztery.
Na tej plantacji.
Ale w plantacji jest jeden zasadniczy ciekawy plus. Może trudno to nazwać plusem czy zaletą, ale tak jak idę sobie cały czas, to obserwuję, że wszystkie drzewa zostały w jednakowym czasie potraktowane mrozem. Więc cała plantacja jest jakby równomierna pod kątem rozkładu temperatur. Tak wygląda ten busz niewykoszony. Tutaj pracowała glebogryzarka do tej pory, ale okazuje się, że niestety jest na tyle niewydolna, że zielsko tak czy inaczej odrasta. Jest jedna rzecz, której spokojnie mogę powiedzieć, że pozazdroszczę, bo piękna czarna ziemia, nisko położona działka, ale jednocześnie niebagienna. No i w takich warunkach te drzewa powinny rosnąć pięknie. No i dochodzimy już wreszcie do magazynu energii i paneli fotowoltaicznych. No jest to jakiś pomysł na to, żeby w szczerym polu można było mieć system nawadniający. Mamy tu rozwiązanie z najprostsze chyba z możliwych, ale jednocześnie skuteczne. No i właśnie o to chodzi, żeby każdy areał, jaki jest dostępny, można było wykorzystać odpowiednio, żeby te rośliny nie musiały same o siebie dbać, no bo nie będziemy mieli wtedy żadnych efektów. Jest tu prosta pompa z małym zbiornikiem, taki mini hydrofor z wyprowadzoną rurą na pole. No a tam wiadomo dalej zwyczajnie jak to w nawodnieniu rozdzielacze, kroplowniki, rury F I dwadzieścia, identyczne jak u mnie. I w zasadzie nic więcej do sukcesu nie potrzeba. Bardzo dobry przykład na to, że nie trzeba się zastanawiać nad problemami, tylko trzeba szukać ich rozwiązań. Myślę, że lepszego pomysłu od tego w tym momencie chyba nikt nie był w stanie stworzyć.
Tak jak wspomniałem wcześniej, są miejsca, w których drzewek po prostu nie widać w tym buszu. No ale trzymam kciuki za powodzenie tego przedsięwzięcia, tym bardziej, że jest rzeczywiście ono w jakiejś konkretnej skali. Z panem Adamem, właścicielem, umówiliśmy się już na przyszły sezon. Podobno ma wyglądać zupełnie inaczej niż tegoroczny. Temperaturowo cała działka, jak już wspomniałem, jest wyrównana, ale jeżeli chodzi o zasobność w wodę i składniki odżywcze, mineralne, no to już nie. A tu mamy na to dowód. W tej części działki drzewa rosną już zupełnie inaczej. Tu widać, że w ziemi mają coś, czego potrzebują, co lubią. Na pozostałej części rzeczywiście wygląda to bardzo marnie. W tej części właśnie mamy rośliny, które przekroczyły dwa metry i trzy metry w jeden sezon. Bez specjalnych zabiegów, więc można śmiało twierdzić, że w tej części ziemia jest naprawdę zasobna i właściwa dla paulowni. A tu mamy okaz, który po zmierzeniu ma ponad trzy osiemdziesiąt wysokości. Jeden jedyny z takim wynikiem, no ale rekordziści na każdej plantacji być powinni. A tu widać, że pierwszy sezon dał jakieś konkretne wyniki, których nie trzeba się wstydzić. Drzewa mają od powiedzmy sześćdziesięciu centymetrów do około dwóch metrów. W tym roku te drzewa startowały od zera. Nie miały cięcia technicznego, ale ze względu na położenie geograficzne wszystkie wymarzły. To widać bardzo dobrze, przy każdym jednym jest ubiegłoroczny pień, patyk, trudno dzisiaj to nazwać. One nie były usuwane. A tu kolejny. Tak jak widać, cięcia technicznego typowego później po zmarznięciu nie było. Na jednym z poprzednich filmów wspominałem, że odszedłbym w ogóle od cięcia technicznego. Było to podyktowane tym, że jeżeli drzewa są w stanie w jeden sezon urosnąć do wysokości jednego, dwóch metrów, no to szkoda po prostu czasu, by je ciągle ciąć i czekać na spektakularne efekty. Ale po ostatnich obserwacjach, tak z tego roku, jak i poprzedniego, no należałoby ten pogląd zweryfikować. Dziś chyba mogę śmiało powiedzieć, że po posadzeniu na wiosnę sadzonek, może rzeczywiście warto je kolejnego roku na wiosnę ściąć, ale jest jeden warunek. Paulownia wymaga rzeczywiście ogromnych ilości azotu. Nie ma chyba takiej rośliny uprawowej, czy generalnie w ogóle rośliny w naszym kraju, która jest w stanie przyjąć i nie obumrzeć Przy takich dawkach azotu, jakie może przyjąć paulownia. Ja już chyba o tym wspominałem, ale ktoś z Państwa napisał mi o pięćdziesięciu gramach azotu raz w tygodniu. Dziękuję bardzo za ten komentarz i w przyszłym sezonie będziemy ten eksperyment kontynuowali, albo go w zasadzie rozpoczniemy od nowa z odpowiednią dawką azotu. Nie chodzi o inne makro i mikroelementy, chodzi o azot. Jeżeli zdążymy takie drzewo w jeden sezon wypędzić powyżej trzech metrów wzrostu, może nawet ponad cztery, no to nie musimy więcej zadawać sobie pytań, co z nimi robić, z tymi drzewami, żeby rzeczywiście osiągnąć sukces. Dotychczas ta plantacja pochłonęła już około stu tysięcy złotych. Były sadzonki, czyli tysiąc sześćset sztuk, nawodnienie, panele, magazyn energii, jakieś skromne ilości nawozów, no i oczywiście praca ciągnikiem, glebogryzarką. Wchodzimy właśnie w część plantacji, na której są najlepsze efekty. Tutaj drzewa w większości przypadków przekroczyły trzy metry w jeden sezon. No i dopiero na tym skrawku ziemi można bardziej optymistycznie patrzą-, patrzeć w przyszłość, bo tak, tutaj rzeczywiście może się to udać. Jednak żeby tego typu wyniki były zaraz w kolejnym roku po posadzeniu, to właściciel stwierdził, że ten skrawek działki jednak jest zdecydowanie bardziej wilgotny. I tutaj paulownia sięgała po tą wodę, z niej korzystała i stąd takie efekty. Nawożenia w zasadzie prawie nie było, to były skromne jakieś dawki, a mimo wszystko te drzewa tutaj poradziły sobie. Ta plantacja jest takim doskonałym przykładem, y, pewnych marzeń o dużych pieniądzach, które paulownia może dać. Ale proszę sobie wyobrazić, że to łatwo bardzo policzyć. Jedna sztuka, jedno drzewo po skończonym okresie wzrostu, po wycięciu może dać jeden metr sześcienny drewna okrągłego. Tego typu metr sześcienny to około trzystu do trzystu pięćdziesięciu euro. Na tej plantacji będzie docelowo dwa tysiące drzew. Jeżeli mnie matematyka nie myli, daje to około, w zaokrągleniu do dołu, dwa miliony złotych, powiedzmy, że w ciągu ośmiu lat. Nie ma takiej uprawy nigdzie w naszym kraju, takiej typowej, wolnej, że tak powiem, na dużej przestrzeni, która jest w stanie dać takie pieniądze.
Jeszcze wracając do miejscówki jakby, tej takiej lepszej na tym całym areale, proszę zobaczyć, tutaj mróz jeszcze nie do końca zadziałał. Są drzewa, w których porażone mrozem są tylko i wyłącznie wierzchołki lub krawędzie liści. Większość tych liści jest nadal zielona. Ja rozumiem, że te drzewa mogą już nie rosnąć, ale nadal jeszcze są na etapie drewnienia i rzeczywiście będą bezpieczniejsze później w zimie i wczesną wiosną. Tutaj na jednoroczne rośliny patrzy się no, prawie że z zachwytem. Na dole pień ma średnicę około pięciu centymetrów, może odrobinę więcej, więc jeden sezon wzrostu i taki efekt, no to czapki z głów. W tym miejscu takich drzew jest sporo, to nawet jest troszeczkę jeszcze grubsze, około sześciu centymetrów ten pień ma u podstawy. No i faktem jest, że tego typu efekty to już sukces. Szanowni Państwo, nawet jak się ogląda tego typu efekty, gdzie paulownia w pierwszym roku przekracza trzy metry wzrostu, ja nie mówię, że to jest reguła. To jest tylko kilkadziesiąt drzew w jakiejś strefie tej całej działki. To nie oznacza, że już mamy sukces. Mój sceptycyzm do pewnego stopnia nigdy nie przygasł i pewnie szybko nie przygaśnie, ale tego typu miejsca, tego typu plantacje dowodzą tego, że gdyby się nimi dobrze zaopiekować, to tu rzeczywiście sukces jest możliwy. To nie jest tak, że te drzewa same urosną. Nie urosną, ale jeżeli dobrze do nich podejdziemy, to jest naprawdę duża szansa na to, by z normalnego, zwykłego rolnika stać się plantatorem paulowni. O paulowni też niech zapomną wszyscy z Państwa, którzy mają, powiedzmy, jakąś działkę, jakąś ziemię, a mieszkają w bloku. Nie macie Państwo sprzętu, nie macie Państwo czasu, żeby się tym zajmować, nie myślcie o paulowni. A paulowni trzeba naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić, by osiągnąć jakieś sensowne efekty. To mało tego. Inwestowanie w paulownię i w tego typu plantacje nie kończy się na posadzeniu i koszeniu trawy. Tutaj przy czterohektarowej plantacji co roku trzeba wiele ton azotu, by te drzewa urosły. Może źle się wyraziłem, że co roku, ale jeżeli musimy je wypędzić na odpowiednią wysokość i to wysokość powyżej sześciu metrów, to co zawsze wspominam, do czego ja dążę, no to musimy nawozić bardzo intensywnie przez dwa trzy sezony. Na koniec jeszcze takie szybkie, ekonomiczne podsumowanie czegoś takiego. Trzeba wziąć pod uwagę to, że jeżeli mamy taką plantację jak tutaj, docelowo będzie dwa tysiące drzew, na każde drzewo w każdym sezonie, czyli przez dziesięć tygodni, trzeba dać po pięćdziesiąt gramów azotu minimum.
Daje to pół kilo azotu na każde drzewo, czyli tona na dwa tysiące drzew. Mam nadzieję, że się nie mylę. Do tego mamy wodę, czyli musimy to podlewać. Każdy oczywiście ten koszt musi skalkulować po swojemu. Do tego musimy mieć zapas innych nawozów, ale tu oczywiście warunkiem będzie wykonanie badań i stwierdzenie, czego tak naprawdę w glebie brakuje. I co roku trzeba zakasać rękawy i pobielić pnie paulowni zimą. To to, co już w kółko wałkuję i mówię Państwu, że tak trzeba robić, bo inaczej nie ma żadnych szans na powodzenie. Niewiele regionów w Polsce czy jakiś enklaw ciepła mamy. Nasz kraj jest generalnie klimatem umiarkowanym i więcej ryzyk związanych z mrozem mamy niż ktokolwiek w Europie. Nie porównuję krajów po naszej wschodniej granicy, za naszą wschodnią granicą. Jesteśmy tutaj, ale mamy naprawdę klimat bardzo zmienny i przymrozki mogą zniweczyć każde jedno przedsięwzięcie w tej branży. Jadąc tutaj widziałem jeszcze jedną plantację, pewnie około hektarową, która wprawdzie nie jest aż tak bardzo zaniedbana jak ta, ale również jakby opuszczona. Okazało się, że prawdopodobnie ktoś nie ma czasu, by tym się tak poważnie zajmować, jak powinien to robić. Jeśli tylko nadarzy się okazja, to tamtą plantację też Państwu pokażę. Na dzisiaj to koniec. Żegnam się z Państwem, zapraszam do kolejnych filmów. Dziękuję, do usłyszenia.